Witam Państwa. Jesteśmy w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Opolu, gdzie trwa wystawa Ilustragan. Rozmawiam z koordynatorką projektu, Patrycją Kostyrą.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To już ósmy Ilustragan. Co łączy te wszystkie edycje?
Na pewno ilustracja jako rzecz, która przewodzi Ilustraganowi, ale też pewne tradycje, jak na przykład to, że wystawa co roku odbywa się w Miejskiej Bibliotece Publicznej oraz to, że przy wystawie pojawia się książka.
Ten projekt również łączy chyba, e, łączą uczestnicy projektu, prawda? Bo to są zawsze,
Tak, bo to, tak, właśnie w sumie też powinnam od tego zacząć, że ten Ilustragan to jest nasz projekt Wydziału Sztuki, kiedyś Instytutu jeszcze Sztuki, bo on już od ośmiu lat to faktycznie jest trochę, trochę czasu minęło, tym bardziej, że po drodze były dziury w edycjach, także to jest jakoś chyba dwa tysiące piętnasty pierwsza edycja, jeszcze wtedy wystawa studencka, która następnie przerodziła się w taką wystawę absolwencko-studencką, potem dołączyli do tego wykładowcy, profesorowie, a obecnie zapraszamy również osoby z zewnątrz, ale związane z Wydziałem Sztuki w jakiś taki mniej rygorystyczny sposób.
każda z tych wystaw ma swój temat, swoje hasło przewodnie. W tym roku koncentruje się wokół natury.
Tak jest. To jest tak, że my od dwa tysiące osiemnastego mamy pewien utarty schemat Ilustraganu, mamy zawsze właśnie ten temat, plus hasła, które dostają uczestnicy, żeby ilustrować, bo w końcu ilustracja nierozerwalnie powinna być związana jakoś ze słowem. W tym roku jest to botanika i te tematy roślinne to nie tylko takie proste hasła typu nazwy roślin, chociaż w większości tak właśnie jest. Są to również hasła takie bardziej działkowe, takie zabawne, na przykład wyrośnie mi tu palma, albo pytania jak rośnie kaktus, jak rośnie ananas jest hasło. Więc są to takie też czasami zabawne zwroty, które też my liczymy, że nie będą interpretowane w taki bezpośredni sposób, tylko właśnie artyści pójdą w jakąś większą fantazję, zarówno z treści, jak i w formie.
Czyli artyści podchodzą do tego tematu i literalnie, y, grając formą w jakiś sposób i metaforycznie, y, stosując pewne przenośnie, y, ale cało, całość ekspozycji, mam wrażenie, łączy niezwykła energetyczność.
Mhm.
Jest kolorowo, jest y, żywo, nie ma smutnych projektów, takie odnoszę wrażenie.
Bo Ilustragan jest wesołym projektem i on w sumie ma też takie Taką swoją formułkę przewodnią napisaną jeszcze chyba w dwa tysiące siedemnastym przez Olę Rodzik, teraz Olę Zając, która właśnie tak opisała Ilustragan, że jest to forma zabawy, że on jest trochę na przekór, że tutaj wycinamy, wklejamy i robimy różne rzeczy tylko po to, żeby zaeksperymentować. I trochę ta formuła Ilustraganu taka jest, że ona jest otwarta, niekonkursowa, nierywalizacyjna i dzięki temu, myślę, pozwala na taką dużą swobodę i radość. I faktycznie wydaje mi się, że w żadnej edycji nie było jakiegoś takiego przytłaczającego mroku czy, czy, czy epatowania właśnie jakimiś takimi potężnymi treściami, mimo że jeden z tematów był o pandemii, bo staraliśmy się odczarować właśnie trochę domy i mieszkania i było otwarcie na cztery ściany Ilustragan. Ale to też były bardzo lekkie prace. Tutaj najbardziej chyba ciekawe jest właśnie to, że ta energia i kolor, które początkowo mogłyby się kojarzyć, że będą skoro rośliny, no to spokój i zieleń, no to u nas wyszło przewrotnie i myślę, że osoba wchodząca na wystawę w pierwszym odruchu nie pomyślałaby do końca, że jest to temat roślinny ze względu na właśnie na to, że nie, nie rośliny rzucają się na pierwszy ogień. Często są to jakieś takie rzeczy typu postać, zwierzę, jakaś forma abstrakcyjna, jakieś hasło. I dopiero potem zaczyna w tym wszystkim przejawiać się ta zieleń jako taki dodatek. Zieleń mówię jako roślinność, bo zielonego koloru też aż tak dużo nie ma.
Ciekawa jestem, na ile osoby, które tworzą te ilustracje, pracują w mediach, w multimediach, a na ile są to rysunki odręczne.
Jest taka tendencja, zauważamy to pracując przy Ilustraganie właśnie od tych kilku lat, że media cyfrowe wypierają ilustrację jakąś tam analogową, natomiast wydaje mi się, że jest to jakaś taka procedura, w której ktoś przechodzi z tego, te, tego nie wiem, rysunku takiego odręcznego do tableta i robią wtedy cyfrowo, a potem jest taki moment, że znowu pojawia się jakaś tęsknota i to tak wraca, trochę migruje. W tej chwili ewidentnie więcej jest prac cyfrowych, to na pewno. Natomiast jestem zdania, że nie robi to takiego dużego jakby problemu estetycznego, że na przykład one są jakoś nadmiernie podobne albo że, że coś takiego. Tam są czasami jakieś tego typu historie, ale to są drobiazgowe rzeczy, a ogólnie jest to tylko narzędzie i efekt jest taki, że to, co artysta chciał pokazać albo to, na co miał jakiś fajny pomysł, no to tak samo jest w stanie to uzyskać i tymi technikami cyfrowymi i analogowymi.
To na koniec jeszcze powiedzmy o tej książce. Kto ją przygotowuje i co będzie zawierała?
Głównie, no, znaczy przy książce pracuje wiele osób, łącznie z tłumaczeniami, tekstami, ale taką no, koordynatorką, która odpowiada właśnie za książkę i głównie jest w sumie też takim sercem Ilustraganu jest Magda Chlawacz. Wspiera ją bardzo zawsze Kasia Muller przy tym projektowaniu. Zresztą Kasia też odpowiada za nasze bardzo ładne materiały promocyjne już w tej edycji i w poprzedniej. No i dziewczyny jakby takimi wspólnymi siłami zawsze starają się wyprowadzić tę książkę do pięknej, wizualnej formy. W związku z tym czasami jest tak, że nie wszystkie prace też trafiają, ale to nie dlatego, że jest brutalna selekcja, tylko po prostu mamy ograniczenia rozkładówkowe, stronowe i żeby to wyglądało dobrze, no to nie możemy czasami po prostu wszystkiego tam zmieścić.
My staramy się jeszcze z Magdą Wolnicką, Eweliną Kędzią i ja jako koordynatorki też, które wspierają Ilustragan, czasami po prostu doradzić coś w tej książce, no ale za projekt ogólnie właśnie Magda i Kasia odpowiadają. No i myślę, że ona jest piękna co roku, naprawdę jest piękna i dużo osób nam to mówi, dużo osób się tym zachwyca i wiemy, że jest to pewna forma też takiej gratyfikacji pojawić się w tej książce na takiej na przykład całej stronie, czy kiedyś jeszcze było miejsce, jak było mniej osób na całej rozkładówce. Okładki też są robione u nas na Wydziale Sztuki, sitodrukiem, są robione jakby wzory według projektów uczestników, mamy na to taki osobny open call wewnętrzny, także tam wszystko jest bardzo takie dopieszczone i bardzo ładne. Zresztą tę książkę po prostu trzeba wziąć do ręki i, i sobie przejrzeć, żeby się przekonać.
Na pewno to zrobimy. Dziękuję bardzo za rozmowę i Państwa również zapraszam na wystawę Ilustragan, a także do oglądania książki z tej wystawy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.